Cześć, jestem Wojtek, witam na kanale Super Traktor! Czy tam Surreaktor, nie pamiętam. Ten film będzie troszkę inny, gdyż chciałbym trochę pomówić na poważnie, więc jeśli wam to odpowiada, to zapraszam. Rzecz pierwsza. Myślałem sobie nad takim powiedzeniem: jesteś tym, co jesz. Składamy się w większości z jedzenia, które zjedliśmy. Nie jest to jakieś bardzo odkrywcze, natomiast co by było, gdyby oni żywili się wyłącznie jedzeniem z Biedronki? O takim człowieku można by powiedzieć, że składa się wyłącznie z produktów w sklepie Biedronka. Jego ciało zostało kupione w Biedronce. Czyż nie stałby się on wtedy człowiekiem Biedronką? Była już ludzka stonoga, teraz czas na ludzką Biedronkę. Dajcie jej jeszcze tylko czarnego kota i już są gotowi ratować świat.
Dwie biedronki? Jestem w raju!
Moja druga rozkmina. Jak szybko musiałbym wciągać powietrze nosem, by móc w stanie dzięki samej mocy ssania przyssać się do sufitu. Nie daję rady. Na pewno byłaby potrzebna o wiele większa moc niż jakiegoś zwykłego odkurzacza. Jednak mam nadzieję, że z czasem, dzięki rozwojowi technologicznemu, uda się zmodyfikować ludzki nos, tak aby ludzkość mogła poznać odpowiedź. Moja trzecia rozkmina znowu jest związana z jedzeniem, a konkretnie z masłem. Nie wiem, jakoś tak usłyszałem hasło masło i wtedy mnie trzasło. Jeżeli weźmiesz słowo masło i spróbujesz je zdrobnić, wychodzi ci masełko. Masełko zdrabnia się do masełeczko. Masełeczko zmiękcza się do masełeńko, ponieważ ni jest bardziej miękkie niż czy. Masełeńko zmiękcza się do masełenieczko. Masełenieczko zdrabnia się do masełeczenienko. Masełeczenienko zmiękcza się do masełeczenieneczko. Masełeczenieneczko zdrabnia się do masełeczenienenko. Zaś to zdrabnia się do masełeczenieneczenko. Jeżeli zdrobnimy słowo masło odpowiednią ilość razy, zaczyna brzmieć jak nazwisko białoruskiego polityka. Przypadek? Moja trzecia rozkmina. Zastanawiałem się, co by było, gdyby wredna wróżka zmieniła mnie w dziewczynę. Byłoby to dla mnie problematyczne, ponieważ preferowałbym pozostać w związku hetero. Jednak skoro zostałem magicznie zmieniony w dziewczynę, nie mogę jednocześnie być z moją dziewczyną i być w związku hetero, a jednocześnie nie chciałbym porzucać dziewczyny. Sytuacja stałaby się nie mniej bardziej skomplikowana, gdyby jednocześnie wróżka zmieniła moją dziewczynę w chłopaka. Z drugiej strony mógłbym z nią wtedy być i być jednocześnie w związku hetero. Pytanie jednak, czy rzeczywiście byłoby to no homo?
Ponieważ w praktyce byłbym chłopakiem w środku, który chodzi z chłopakiem na zewnątrz, który jest dziewczyną w środku, która chodzi z dziewczyną na zewnątrz. Widzicie, ile to sprawia problemów? Powiedz nie dla gender w Polsce. Zastanawiałem się, czy gdyby ludzie posiadali zdolność telepatii, w zasadzie jakby to wyglądało, czy to by było trochę na zasadzie połączenia telefonicznego, ktoś wysyła wiadomość do kogoś w odległości, ale ta druga osoba musi odebrać, czy może bylibyśmy w stanie czytać swoje umysły tak po prostu? W każdym razie w takim świecie prawdopodobnie zupełnie inaczej patrzono by na list. List papierowy byłby postrzegany jako podejrzany, ponieważ kiedy coś jest napisane na papierze, nie da się odczytać myśli rozmówcy. Ludzie preferowaliby rozmawiać w myślach, jak przez telefon. Jeżeli otrzymałeś od kogoś wiadomość listową lub przynajmniej jakąś notkę, jest o wiele większa szansa, że ta osoba coś knuje. Oczywiście zakładając, że ludzie są w stanie czytać sobie w myślach dość swobodnie i wykrywać kłamstwa. W takim świecie list byłby czymś, co dość mocno wskazuje na nieufność, ponieważ skoro wysłałeś list lub zostawiłeś kartkę, znaczy to, że nie chciałeś, aby twój rozmówca poznał twoje myśli. Masz coś do ukrycia. Rozkmina numer 6. Z jakiegoś powodu na tym kanale dość często pojawia się motyw teletubisiów. Prawdopodobnie dlatego, że ich przesłodzona kraina doskonale nadaje się do wszelkich przeróbek. Połączenie czegoś przesłodzonego z czymś wcale niesłodkim tworzy poczucie groteski. W pewnym momencie zauważyłem, że jeżeli weźmiesz tego czerwonego najmniejszego teletubisia, jeżeli wziąć tego teletubisia do góry nogami i zanurzyć jego głowę w płynie do robienia baniek, można by puszczać z niego bańki. Nie wiem jeszcze dlaczego, ale czuję, że to może być klucz do rozwiązania światowych problemów. Numer 7. Czy też macie czasami takie wrażenie, że patrzycie sobie na świat wokół was i zastanawiacie się, co by było, gdyby nagle wszystko przechyliło się na jeden bok? Bo ja tak mam non-stop. Często kiedy jestem w jakimś pomieszczeniu, wyobrażam sobie, aha, okej, jeśli ta ściana stanie się podłogą, to wtedy tamte rzeczy na mnie zlecą. I właśnie sobie tak wtedy myślę, w którym miejscu powinienem się znajdować, żeby mieć jak największe szanse na przeżycie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że się to nie stanie, ponieważ podłoga jest po prostu tą ścianą, która znajduje się pomiędzy tobą a jądrem ziemi. Co jednak gdyby kosmici postanowili porwać całe osiedle, wyrywając cały budynek razem z fundamentami. Chociaż z drugiej strony, gdyby posiadali taką technologię, prawdopodobnie porywany budynek, no wszystko w nim zaczęłoby się unosić jak w stanie nieważkości. Jeżeli porywający promień kosmitów ma podobne właściwości jak pole grawitacyjne, to unosząc się w powietrzu pomiędzy Ziemią a porywającym cię statkiem kosmitów, znalazłby się pomiędzy działającą grawitacją Ziemi a działającym przyciąganiem promienia kosmitów. Prawdopodobnie wszystko w twoim domu znalazłoby się w stanie nieważkości. To prawda, że jest szansa, że kiedy zostaniesz porwany, ufolutki wsadzą ci w twoje ciało swoją sondę i jeszcze zrobią to per rectum, ale dla tej chwili poczucia się w stanie nieważkości, we własnym pokoju, podczas porywania mógłbym jeszcze ćwiczyć pływanie żabką? Myślę, że to wspaniałe doświadczenie i jednak będzie warto. Rozkmina numer 8. Co by było, gdyby ludzie mieli po 6 palców u każdej dłoni? Najprawdopodobniej w większości kultur świata liczba 12 byłaby postrzegana tak, jak obecnie jest dziesiątka. Liczba 10 czy liczba 100 to liczby, które dobrze nam się kojarzą. Satysfakcjonuje nas, kiedy jest właśnie tyle rzeczy. Nie 9, nie 11. Zaraz to wyszło trochę niepoprawnie politycznie. A gdybyśmy mieli po 6 palców, uważalibyśmy za taką satysfakcjonującą liczbę 12. Obecnie nasz system liczbowy posiada 10 cyfr od 0 do 9, a w takim alternatywnym świecie byłoby 12 cyfr od 0 do 11. Poza tym wydaje mi się, że dwunastka o wiele bardziej pasuje na idealną liczbę. Spójrzcie, 10 dzieli się tylko przez 1, 2, 5 i 10. Dwunastka dzieli się przez 1, 2, 3, 4, 6 i 12. To tylko moja subiektywna opinia, ale wydaje mi się, że 12 bardziej pasuje na idealną liczbę niż 10. No ale żyjemy w tym świecie i w tym świecie to 10 jest okrągłą liczbą. Okrągłe liczby są fajne. W zasadzie jedną z rzeczy, o których marzę w życiu, jest wejść do sklepu i żeby wszystkie towary miały okrągłe ceny. Nie jakieś 3,99, tylko 4 złote. Fakt, że tracę grosz w ciągu życia, mógłbym w sumie stracić od kilkuset do kilku tysięcy, do może nawet, nie wiem, więcej złotych, ale satysfakcję, jaką miałbym, gdybym tak wszedł do sklepu i wszystkie ceny byłyby okrągłe, w pełnych złotówkach, bez tych cholernych groszy. Jakieś 2,95, komu to potrzebne? Dajcie 3 złote, dajcie mi satysfakcję! Tak, to jest moje marzenie. Nie jestem zbyt ambitny. <laughs> Przedostatnia rozkmina dotyczy zwykłych ludzi, a zarazem wielkich ludzi. Nie każdy zwykły człowiek jest wielkim człowiekiem, ale każdy wielki człowiek jest zwykłym człowiekiem. I ma problemy zwykłych ludzi, takich jak coś go swędzi i chce się podrapać, ale Jest trochę oficjalna sytuacja i nie powinien. Sznurowadło mu się rozwiązało, kamień wszedł mu do buta. I właśnie tak sobie myślałem o wielkich ludziach, którzy dokonywali, no, może nie zawsze wielkich, ale na pewno zapisujących się w historii rzeczy. I spójrzcie teraz, tak sobie myślę, czy jest możliwe, że jak był, powiedzmy, Napoleon i on był koronowany na cesarza Francuzów, kiedy był Martin Luther King wygłaszający swoje przemówienie, mówiący o tym, że on ma marzenie, kiedy Aleksander Wielki przecinał węzeł gordyjski, kiedy Stanisław August Poniatowski podpisywał Konstytucję 3 maja, czy jest możliwe, że oni wszyscy w tamtym momencie, kiedy to wszystko działo się wokół nich, a oni byli w samym centrum, czy jest możliwe, że tak naprawdę z trudem skupiali się na tym, co się dzieje, albowiem byli zbyt zajęci wstrzymywaniem pierda? No? Odpowiedz sobie na to pytanie, a wtedy zrozumiesz, że każdy wielki człowiek w środku jest zwykłym człowiekiem. Wielki człowiek był tylko zwykłym człowiekiem, zanim stał się zwykłym człowiekiem i wielkim człowiekiem. A każdego zwykłego człowieka, czy to zwykły, zwykły człowiek, czy to wielki, zwykły człowiek, czeka nas ten sam los. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Pomyśl o tych ludziach, którzy w tamtych momentach wstrzymywali pierda i pojmij prawdę tego samego fatum wszystkich ludzi. No, zbliżamy się już do końca. Ostatnia rozkmina dotyczy książki, lektury z liceum Proces Franza Kafki. Rzekomo jest to lektura, która opowiada o zamieszaniu człowieka w różne systemy, w to jak jest on tak naprawdę niezdolny postawić się swojemu losowi. Wiecie, te sprawy. Przedstawia zmagania Józefa K. z ogromną biurokratyczno-urzędniczo-sądowniczą machiną. Ale czytając miałem taką myśl, że w zasadzie niektóre rzeczy mnie bawiły. I tu pojawia się pytanie, skąd wiemy, że Proces jest mroczną historią? Skąd wiemy, że przedstawia ludzką tragedię? A może tak naprawdę Proces jest komedią? Może w ogóle Franz Kafka był komediopisarzem, po prostu miał bardzo mroczne poczucie humoru i lubił torturować swoich bohaterów. Ale ty się nie znasz, ponieważ Kafka znajdował się pod ciągłą władzą swojego ojca. Miał z tego powodu różne problemy oraz kompleksy. No właśnie, i odreagowywał, pisząc komedię. Ja lubię wracać do procesu Franza Kafki, I wyobrażać sobie, że to jest komedia. Że te wszystkie tragiczno-absurdalne sytuacje są w rzeczywistości śmieszno-absurdalnymi sytuacjami. A to, że bohater na końcu ginie, Kafka miał dziwne poczucie humoru, okej? Zmierzam do tego, że przyklejenie rzeczom łatki, która jednym słowem wyznaczy całą linię interpretacyjną, powoduje, że życie jest nudne, ponieważ staje się wtedy jednoznaczne. Jednoznaczność jest nudna. Więc może taka mała zabawa. Kiedy będziecie oglądać jakiś horror albo thriller, albo czytać książkę, która ma być poważna i stanowić o kondycji człowieka w dzisiejszym świecie, traktujcie to jako komedię. Wyobraźcie sobie, że autor swoim dziwnym poczuciem humoru chciał rozbawić czytelnika. Z kolei kiedy będziecie oglądać komedię, wyobraźcie sobie, że to ma jakąś głębię. Szukajcie interpretacji. To jest fajna zabawa. Polecam. I to już była ostatnia rozkmina. Dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, napiszcie, czy wam się podobało i może macie jakieś swoje własne rozkminy. Jeżeli chcecie wspomóc moją twórczość, to pokażcie film znajomym, coś w stylu.
Ty, Zdzichu Krycha, patrzcie, jak wam to linkuje, jak idiota z internetu. <laughs>
To mi naprawdę bardzo pomoże i na razie do zobaczenia wkrótce w następnym odcinku, już niedługo na kanale Surreaktor.